Jesteśmy gospodarzami już 10. finału Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy o Państwie i Prawie. Olimpiada przebiega w trzech etapach. Mamy za sobą dwa etapy wstępne. Dzisiaj odbywamy finał, do którego zakwalifikowaliśmy 30 osób z całej Polski. Do pierwszego etapu przystąpiło 2,5 tysiąca uczniów z 266 szkół w całym kraju. Dzisiaj mamy 30, a więc ścisłą elitę.
Zważywszy, do finału przechodzi jedynie 30 osób, czyli jakieś około 1% wszystkich uczestników, co mi się wydaje jest dość wysokim poziomem trudności konkursu.
Jak rozmawiałem z moimi starszymi kolegami, to jakieś 5-10 lat temu osoby z najniższą ilością punktów miały tyle, co teraz osoby z najwyższą. Sytuacja jest taka, że po prostu w tej chwili ten test jest coraz trudniejszy, no ale staraliśmy się, no, daliśmy jakoś radę.
Program olimpiady obejmuje cały szereg dziedzin prawa: prawo karne, prawo konstytucyjne, prawo administracyjne, prawo cywilne, prawo pracy, prawo Unii Europejskiej, a więc rozległy obszar tematyczny. Jesteśmy pełni podziwu dla uczestników, że potrafią samodzielnie przy pomocy swoich opiekunów opanować tak szeroki zakres tematyczny. Uczą się z podręczników akademickich oraz materiałów przygotowanych przez naszą uczelnię.
Pod względem naukowym zdecydowanie był to bardzo trudny konkurs. Mi się wydaje, że pytania były bardzo szczegółowe i odnosiły się do bardzo szczegółowych dziedzin prawa i bardzo głęboko wchodziły w meritum sprawy.
Ten finał, ta cała olimpiada to była najlepsza, najlepiej zorganizowana olimpiada, jaką zdarzyło mi się pisać w życiu, a było ich kilka. Jestem naprawdę zadowolony z tego, co organizatorzy zrobili i na jak wysokim poziomie wszystko stało.
Moja mama jest prawnikiem, ani nie sędzią, ani nie dyplomatą, ale urzędnikiem i zawsze, do niedawna była. I bardzo mnie zawsze to motywowało, że z taką niebywałą pasją może wykonywać pewien zawód, który dla większości wydaje się nudny i bezsensowny.
To są ludzie niewątpliwie bardzo zdolni, bardzo pracowici. Widać o wyraźnych zainteresowaniach prawem, państwem, a więc z całą pewnością przyszłe elity prawnicze naszego kraju.
Cały szereg uczelni się otwiera na laureatów naszej olimpiady, są przyjmowani poza postępowaniem kwalifikacyjnym. To jest działanie bardzo racjonalne, bo przecież lepszych kandydatów nie ma.
Myślę nad dwoma takimi kategoriami prawa. Pierwsza to jest dyplomacja i po prawie właśnie ostatnio otworzyli w Krakowie właśnie aplikację konsularno-dyplomatyczną. A druga kwestia, która narodziła się teraz dopiero podczas trwania tej olimpiady, czy przypadkiem nie zostać sędzią.